Dzisiaj zabieram was w całkiem ciekawe miejsce i w sumie jak wsiądziemy do fury, to opowiem wam trochę więcej. E, dzisiaj mamy misję do spełnienia e, i jest to bardzo fajna misja. Ze względu na to, że jedziemy do pewnego studia, które robi filmy i pewien dystrybutor robi tam szkolenie z bardzo fajnych rzeczy, ale o tym opowiem, jak już się tam pojawię.
Two thousand years later.
No dobra, to yy, dojechaliśmy. Czas wyjść i yy, przywitać się ze wszystkimi, powiedzieć cześć i zobaczmy, co dalej.
A few moments later.
Tak, tak. Nie, zamknęli nas.
To siema, przedstaw się.
Siema, cześć, jestem Adrian Janicki z S S Audio. Jesteśmy w warszawskim studiu Dreamsound na polskiej premierze Apogee Symphony Studio. E, oprócz tego mamy jeszcze dzisiaj zestaw dwóch warsztatów e, z Filipem Krzemieniem, który zajmuje się zgraniami w Dreamsound, oraz z bardzo utytułowanym realizatorem Andrzejem Karpiem, którego pewnie większość z Was zna, a pewnie nawet nie wie, że go zna.
Tak, także w takim oto miłym anturażu dzisiaj jesteśmy w studiu Dreamsound, które jest za moimi plecami. Tak, i właśnie jesteśmy po prezentacji Apogee z mega fajną ekipą z Dolby Atmos. I muszę powiedzieć, że szkoda, że takich szkoleń nie robi się więcej. Więc resztę już będziemy gadać ode mnie w spokoju. Hej. No i siema, jesteśmy po szkoleniu, jesteśmy już u mnie na chacie. E, właśnie montuję wam ten materiał e, i e, muszę opowiedzieć trochę o swoich wrażeniach e, z tego, Z, te, z tego całego zamieszania. Jestem pod dużym wrażeniem tego, jak branża filmowa odnośnie dźwięku działa. Jeśli chodzi o pracę takiego realizatora, który tworzy jakby udźwiękowienie do filmu. Raz, że to były specjalistyczne warsztaty w kwestii Dolby Atmos i immersyjnego jakby obrabiania dźwięku do filmu, co też daje troszkę inną perspektywę na to, co tam się dzieje. Ale ogrom pracy, jaki jest włożony w całość jakby tego, co się dzieje i jak studio takie jak takie studio nagraniowe przeznaczone do zgrywek filmowych pracuje, no to jest coś naprawdę niesamowitego. Jakby poziom całości jakby tej sali kinowej, która ma dodatkowo reżyserkę po prostu zamontowaną na środku, żeby realizator miał miejsce do wygodnej pracy, jest absolutnie imponujące. Tak, to jest mój kot. Hej. I muszę przyznać, że to były bardzo fajnie poprowadzone warsztaty. Jestem mega zadowolony w ogóle z tego, że udało mi się na nie wbić i tutaj też wielkie podziękowanie dla firmy Apogee, dla firmy S-Audio i dla Adriana, który, z którym się kawałek czasu znam i fajnie, że się udało złapać na miejscu. No i tak, to też była prezentacja nowych interfejsów Apogee, które już chwilę są na rynku, ale była to polska premiera tego sprzętu i sam jestem dużym fanem tej marki ze względu na to, że w wielu studiach nagrań spotykałem się z marką Apogee i jest to tak naprawdę jeden z pierwszych wyborów, jeśli chodzi o nagrywanie w takich bardziej, bardzo, bardzo profesjonalnych warunkach. Więc, więc tak, jakby to taki krótki vlog z mojej strony, z takiego dnia wyjazdowego. Myślę, że jest to mega fajna rzecz. Tutaj mój kot, który wskakuje na moje kolana i próbuje atakować kamerę. Więc jakby jeśli chcielibyście więcej kontentu vlogowego, też prowadzonego w taki sposób jak, jak tutaj, czyli taka szybka zgrywka, co się dzieje, to zapraszam. Dajcie znać w komentarzu. Dajcie mi lajka, dajcie suba i zobaczymy, co może się dziać dalej z tym tematem, bo ja jestem yy, zszokowany, jak fajny jest to format i co można nim zrobić, więc, więc yy, życzę wam miłego i yy, widzimy się w następnym. Cześć!